I cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy pięknego maluszka, który dzisiaj przejedzie oto ten walec. Więc zaczynajmy i lecimy tutaj. O kurde, dobra. O, shit! Ale go rozgniotło, widzowie. Jak go rozgniotło. Zestartujmy sobie walca. Dobra, jest. I jakie uszkodzenia maluchem? Są duże. A więc witajcie na dzisiejszym odcinku i dzisiaj będzie crash test aut. Jak widzicie. I jak to się nazywa? Maksymalności tego auta. Więc co? Nie przedłużam, zaczynamy. Okej, widzowie, więc zaczynamy na początku od minikarów. Tak, to są wszystkie tutaj minikary, jakie mam w grze. Więc co, zaczynajmy. Później będą zwykłe auta, sedany, później kombi i coraz większe. Więc może zaczniemy od... To będzie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Tak, to jest największe auto, więc musi być ostatnie. No dobra, no to zaczynamy. Dobra widzowie, jest tutaj już naszykowane wszystko, więc co, lecimy. Dobra. I zróbmy, spowolnijmy. Zróbmy tak 32. Wyjdźmy z auta i zobaczmy ostatni raz, jakże i piękne auto. Nie wiem, czy ja trafię. A dobra, trafię. Dobra. Lecimy, no nie wygląda to za ciekawie z kierowcy tego auta. Zróbmy, że to jest kamerka. Albo nie. Dobra. Dobra, <laughs> widzowie. Zaczyna się no bezpiecznie. Znaczy no z kierowcy to nie. Znaczy no dobrze jest, nawet nie jest źle. Myślałem, że to się tak wbije bardziej. Troszkę trzeba przyspieszyć.
Dobra, może zróbmy czas rzeczywisty. No dobra, no nie ukrywam, słabo poszło. Więc trzeba zrobić drugi raz. Więc połóżmy tutaj te auto. Tak, te same auto trzeba wykończyć. Więc co? Postawmy je tutaj ładnie. Tylko żeby go nie Ale jest uszkodzony? Nie jest. Właśnie, to jest najważniejsze. Stój, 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 stój. Niech tym razem będzie tutaj stał. I otóż kolejna konkurencja. Znowu tak. I teraz oj, wylazłem w coś. Teraz tu trzeba lecieć. Dobra, no i tutaj postawmy tego czołga. Znaczy, no to nie jest czołg, ale dla mnie to jest. Więc co, lecimy. Uwaga, i jedziemy. No i teraz się tu rozstawiamy. Się przeszedłem. No dobra, nie będę się bawić. Tylko po prostu trzeba zatrzymać czas. Nie trafiłem za bardzo. No dobra, trudno. Żyje się. I co? Dobra, cyk. No i uwaga, może troszkę przesunę te autko. Ło, teraz jest całkowicie inna pogaducha. Albo jednak nie. Dobra, zatrzymajmy te auto. Chodź. No dobra, no. Powiem tak. Jakbym wycelował, to możliwe, żeby były większe obrażenia. Ale ja nie mam cela. Więc nie ma dużych obrażeń. Więc myślę, że mogę dać 4 gwiazdki, bo jest bezpiecznie. W tamtej rundzie było bezpiecznie, a to była już taka ten. A jest bezpieczna, albo dobra. W tamtej rundzie 4 gwiazdki, a w tej 2. To dlatego, że już nie wiem. Dobra. Niech to auto se tam leży. Tylko żeby wywalić to. Więc co? Kolejne auto. Dobra widzowie, następnym autem jest ten Smart Starship. Jeszcze go zaczynam, bo Więc co? Lecimy. 21, 22, 3. No, tym razem wycelowałem. Co może być lekka miazga. Nienawidzę siebie, nienawidzę siebie. Rozpierducha wielka. Ale to nie miało o to chodzić. Zniszczyłem to. Zniszczyłem. Ale go zmiażdżyło. Dobra. Później się naprawi to auto. Teraz rundę trzeba zrobić. Dobra, jakby nic tutaj nie było. Okej, widzowie. Wszystko znaczy teraz lecimy smarcika. Dałem smarcika walić. Trzy. Lecimy. Cyk. I zium. Oczywiście trzeba zatrzymać czas. O 16 razy wolniejszy. Cyk. Okej. Znowu tu jest to samo co tym. Bo ja chciałbym, żeby... Jeszcze raz. Dobra, widzowie. Trzeba... O co mi chodzi? Trzeba tutaj... Szkoda, że tu nie ma szlifierki. Nie, bo to trzeba zmienić, bo to jest... Tutaj to jest... Trzeba to jakoś... Wyjść z tego auta. Walca. Po prostu trzeba troszkę tu to zepsuć, uszkodzić. Bo to nie leci na oponę. Z czego zauważyłem. Co jest grane? A to takie ciężkie jest. Dobra, mam plan. Będę lecieć środkiem. A co tam? Dobra, teraz nie ma szans, że Smart to przeżyje. No jakoś. Albo wiem. Z tyłu to jest jeszcze No i spróbujemy. Najprawdopodobniej jakby... No i teraz już troszkę jest to rozwalone. Dobra, widzowie, po prostu ten smart jest twardy. Nie oszukujmy się. Ten smart jest twardy. Więc tutaj ocena 5 gwiazdek. No nie ma innej opcji. Ale teraz zróbmy, że tyłem to pojeździ sobie.
To nie, to nie. Ojej, ale leci. No naprawdę, to musi mieć... Jej, to jest za mocny ten smarcik. To jest bardzo bezpieczne. Dobra. Lecimy. Cyk, cyk, skręcaj tym smartem. Już się wywalę. Dobra, lecimy. Parkujemy. No i tym. To będzie szybko się jedzie. Dobra, i będziemy... Mi się wydaje, że ten smart jedzie. Nie, nie wydaje mi się. Znaczy wydaje mi się. Cyk i koniec. Dobra, koniec, nie kończę. Koniec. Nie ma już tutaj. O, coś się popsuło. No dobra, widzowie, smart nie przeżył. Słaby, słaby, słaby smarcik. Ale miazga. <laughs> Dobra, widzowie, teraz ten wuling i wiecie, co tu trzeba zrobić? Kierowca chciał tu wjechać, nie wyhamował, zapatrzył się i walnął. I uderzył. Jak to się... To się robiło, dobra. A ten kierowca też jest ślepy. To tu zjeżdżasz. Czemu ty tu zjeżdżasz? Co się dzieje? Dobra, nic pewnie. A kierowca takiego wielkiego pojazdu gdzieś sobie tam jechał. I jechał tak naprawdę. No, czasem się tak zdarza. Po prostu wjechał. Ślepy był, nikogo nie było po drodze. Że właśnie wjechał ten. Zauważył tego smarta, no. No to chciał też pominął auto, żeby je zniszczyć. Jeszcze raz. Dobra, widzowie, i ten stary dziadziek, no nie widział tego auta, czemu tam jedzie.
Jeszcze raz! Dobra, ogólnie to już oczywiście zapomniałem włączyć nagrywania, no i jakoś się tak stało. Nie, czas rzeczywisty razy 16. O. Ja pierdolę. Dobra, jadę, jedziemy tutaj. Tym jakże pięknym autkiem. Czy troszkę wolno? No jakoś to Zium. Trafiłem? Trafiłem. Co? Okej. Razy 16. I ja tego nie robię specjalnie. No szkur! Na spokojnie. Jedź tam. Czy trafię? Nie wiem. Teraz muszę pamiętać nie dotykać R, nie dotykać R. Okej. Już miałem dotknąć R, ale się nie nabrałem. I lecimy. Jeszcze przy okazji Smarta wziąłem. I dobra, trzyma się ten Wuling. Jednak nie. Jednak nie. Jednak jest wielką miazgą. Jedynie to auto nadaje się na złom. No. Nie, nie widzę żadnego innego pożytku z tego auta. No chyba, że się Januszek znajdzie i se kupi i wylemonduje i będzie... Teraz czas na Biggie Smarta. Okej. Cyk. Fajny smart, ładny smart. Okej. Stawiam, że już jest tu troszkę jakoś uszkodzony, no ale kto by się tym przejmował. Dobra, jedziemy. I cyk. Nie wiem, po co ja tak robię. Okej i... Kuźwa mać, no ja nie mogę. Dobrze, teraz już jest wszystko okej. Wszystko jest okej. Aha. Wszystko jest okej. O, teraz. A, i Wuling ma 0 gwiazdek. A ten smart...
Zero. Nul. Zero. Nie ma. Nic. No totalnie, no. Przecież to placek by był z tego człowieka. Chociaż Janusz ma kolejne auto do naprawy, no w sumie dla mnie fajne. Na robota, kurde. Janusz se znajdzie, pospawi. A więc to wszystko w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, pa pa i piszcie w komentarzach, czy coś więcej w BeamNG albo w jakąś inną grę. Z chęcią poczytam.